Wspominam i pamiętam chwilę, jak to było w zasadzie 12 lat temu, gdy zaczynaliśmy budowę tego oddziału i wiele niepokojów też było, czy to będzie sukces, bo to przecież kosztowna inwestycja była, ale po 10 latach działalności już wiemy na pewno, bez żadnych wątpliwości, że to jest olbrzymi sukces. Powierzyli nam Państwo tutaj prawie 57 milionów dolarów depozytów w tym oddziale. Na dzień dzisiejszy mamy udzielone prawie 48 milionów pożyczek. Głównie to są pożyczki oczywiście na domy. Także tak jak Państwu, jak wspomniałem, jesteście największym elementem tego sukcesu i za to Wam dziękuję, za zaufanie, za to, że rzetelnie spłacacie te pożyczki, <laughs> za to, że wierzycie w nas, że korzystacie z usług i proszę w imieniu nas wszystkich, aby tak dalej kontynuować. Także, drodzy Państwo, dziękuję i jeszcze raz zapraszam na przyszłość. Dzisiejsze wydarzenie połączyliśmy, jesteśmy zaszczyceni, że nam się udało tak właśnie to zorganizować, z otwarciem wystawy dotyczącej stulecia uruchomienia działalności przez Katolicki Uniwersytet Lubelski w Lublinie. Jest to najstarsza polska katolicka wyższa uczelnia, która właśnie w tym roku obchodzi stulecie. I cieszymy się bardzo, że mamy ten zaszczyt gościć tak wspaniałą wystawę pokazującą historię jakże zasłużonej dla Polski uczelni tutaj w naszych murach. Także uroczystego otwarcia tej wystawy za chwilę dokona Jego Ekscelencja ksiądz biskup Witold Mroziewski. Państwa już zapraszam do wolnej chwili obejrzenia tej wystawy. Ona będzie tutaj przez przynajmniej tydzień czasu gościła w oddziale w Maspeth, bo historia tego katolickiego uniwersytetu jest nieodłącznie związana z Polską, ale też i z Polonią. A teraz poproszę o zabranie głosu pana przewodniczącego Rady Dyrektorów, pana Krzysztofa Matyszczyka.
Bogdan, dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję, Bogdan. Witam Państwa bardzo serdecznie w ten piękny i uroczysty dzień. Proszę Państwa, 10 lat. 10 lat dla Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej, te ostatnie 10 lat, to był naprawdę okres bardzo dynamicznego rozwoju. Przede wszystkim otworzyliśmy 11 oddziałów. Z 19 oddziałów, które obecnie posiadamy, 11 zostało otworzonych w ciągu 10 lat. To już świadczy samo za siebie. Wkrótce będziemy obchodzić dziesięciolecie oddziału w Trenton, w New Jersey, a wkrótce też będziemy otwierać następny oddział w Illinois, w Orland Park. Także Unia Kredytowa rozwija się bardzo dynamicznie. W tym roku osiągniemy 100 tysięcy członków. Także dziękujemy bardzo Państwu za zaufanie. Dziękujemy za to, że Państwo z nas skorzystają z naszych usług. A my jednocześnie jesteśmy Unią Kredytową, czyli instytucją, której właścicielami są członkowie. Także dbamy o Państwa interesy. Państwa dobro jest, że tak powiem, nam leży na sercu.
Niewiele biznesów może to właśnie o sobie powiedzieć, że dla nich najważniejsze to jest właśnie dobro ich członków. I to się przejawia w wielu naszych inicjatywach, tych bardzo popularnych, tak jak scholarships, tych takich jak wycieczki do polskiej, amerykańskiej Częstochowy i wiele innych inicjatyw. Oczywiście pomagamy wielu organizacjom, współpracujemy razem, żeby po prostu skorzystać z tego, co tutaj ten kraj oferuje. Jako grupa etniczna jesteśmy naprawdę silną grupą etniczną. Nasi członkowie należą do tych, którzy mają dużo, dużo osiągnięcia w pracy zawodowej, inwestują w nieruchomości, są bardzo odpowiedzialni i to nas bardzo cieszy. Także proszę Państwa, żeby nie przedłużać, chciałem Państwu w tym momencie bardzo serdecznie podziękować za to, że Państwo korzystają z naszych usług, że są Państwo członkami Unii. Przede wszystkim również dziękuję też i pracownikom Unii Kredytowej, które naprawdę poświęcają bardzo dużo serca i wysiłku, żeby ta instytucja działała jak najlepiej, jak najkorzystniej, jak najsprawniej, żeby wszyscy byli bardzo zadowoleni. Więc dziękuję jeszcze raz i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. I teraz o zabranie głosu poproszę jego ekscelencję księdza biskupa Witolda Mroziewskiego.
Każdy jubileusz to czas podsumowań, gdzie składamy przy tej okazji gratulacje i życzenia. Kiedy przychodzimy do któregokolwiek oddziału Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej, spotykamy się zawsze z życzliwością i profesjonalizmem. Ta życzliwość i profesjonalizm tworzone są przez ludzi, którzy stanowią Radę Dyrektorów, menadżerów, a także osoby związane bezpośrednio z zarówno bankowaniem pieniędzy, jak też operacjami, jakie się dokonują na terenie tychże oddziałów. Dlatego też serdecznie gratuluję tego jubileuszu dziesięciolecia tu dla oddziału w Maspeth, którego też jesteśmy częścią jako mieszkańcy tej dzielnicy w Nowym Jorku. Dzisiaj, korzystając z życzliwości dyrektorów oraz oddziału w Maspeth, mam zaszczyt otworzyć wystawę poświęconą Stuleciu działalności Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Katolicki Uniwersytet Lubelski dzięki wspaniałej myśli księdza Idziego Radziszewskiego rodził się wraz z odzyskaniem przez Polskę niepodległości, po to, aby kształcić i kształtować pokolenia Polaków. Jesteśmy, przynajmniej wielu z nas, absolwentami tego uniwersytetu i jesteśmy dumni z jego działalności. Z jego profesorów, do których szlachetnego grona należy święty Jan Paweł II. On stał się nieodłączną częścią tego uniwersytetu, częścią naszego narodu i chlubą naszego narodu. Wszyscy rektorzy, profesorowie stali się przyjaciółmi studenta, nieodłącznymi przyjaciółmi w uniwersytecie i poza nim. Dlatego też, szanowni państwo, zachęcam do odwiedzania tej wystawy, do przyjrzenia się poszczególnym sylwetkom, jakie ona przedstawia, a także do zapoznania się z tym, co Katolicki Uniwersytet przeżywał przez minione 100 lat, za co też jesteśmy Bogu bardzo wdzięczni, a także mamy nadzieję, że na następne lata rozwój tego uniwersytetu będzie bardzo chlubny, potrzebny i pomocny dla budowania naszej ojczyzny i budowania wspólnot polskich poza nią. Dlatego też na odwiedzenie tej wystawy zapraszając z serca błogosławię. Niech Bóg dalej darzy swoją opieką wszystkich, którzy przychodzą tu do tego oddziału Unii Kredytowej, a Unia niech zawsze rozwija się dla dobra nas wszystkich, dla dobra następnych pokoleń, które będą i przyjdą po nas. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże.
Bóg zapłać, księże biskupie. And now I would like to ask Councilman Holder to say a few words. <laughs>
Dzień dobry. Did I say that okay? Good morning, everyone. I was born and raised in Maspeth, right around the corner, actually. And I attended St. Adalbert's School. Anybody from St. Adalbert's here? St. Adalbert's was taught, nobody? One person? There's a shout out for St. Adalbert's. I attended St. Adalbert's, like I said, we had the Sisters of the Holy Nazareth. Bishop knows the order. And we learned Polish songs during Christmas time. I still remember some of them, but it's kind of evolved, so Polish people don't understand me sometimes, but I know a few words like Jam jest miłości, that's all I know.
But when we used to act up, the sisters would yell at us in Polish, "O Matko Boska," and they always did this, so I don't, you know. But anyway, this is a great neighborhood. It's a great bank. 10 years. Congratulations, Bogdan. We're almost at 2 billion. Almost in May, he said, we're going to arrive at $2 billion in assets. So what a great accomplishment. Bogdan's a great leader. And I want to wish this bank, Dorothy, where's Dorothy? Dorothy, the manager?
No, I'm not a manager.
You're not the manager.
Manager is behind
Oh, I'm sorry.
That's okay.
Because
She will be in the future.
We're in there, okay, good. Middle Village. You're Middle Village?
No.
Maspeth?
Unfortunately, no.
Oh, okay. Well, I'm striking out here, but anyway. But anyway, this is such a great accomplishment, 10 years. I hope I'm back here 10 years from now. God willing, but thanks so much. A great addition. This bank is a wonderful addition. You see the renaissance of Grand Avenue, and this bank is the anchor of that. I want to thank you, thank everyone here. Thanks for coming, and let's have more success in the future. Thank you so much. I'm sorry.
Thank you.
<laughs>
That's okay. My pleasure.
Thank you.
Thank you very much. Thank you very much, and let's do another round of applause for Councilman Holder, a good, good friend of Polonia.
By the way, I was smart enough. I'm going to learn Polish. Daniel Kursina, come over here. Daniel Kursina is, he said he's fluent in Polish, so I want him to say something, because I can't check him, but he's my deputy chief of staff. Come on up here.
Nice to meet you.
Witam serdecznie. Mam na imię Daniel Kurzyna. Pracuję dla pana radnego miasta Roberta Holdena. <laughs> Good? Pan radny reprezentuje właśnie w ratuszu Ridgewood, Maspeth, Middle Village, Glendale, Woodside i Woodhaven. I no, that's it. That's it. <laughs> Dziękuję serdecznie. No, bye.
A teraz poproszę do mikrofonu osobę, bez której ta uroczystość nie odbyłaby się. Mianowicie poproszę wielkie oklaski kierowniczkę oddziału Małgorzata Leniartek.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, drodzy goście, drodzy koleżanki i koledzy. Dzisiejsza uroczystość ma wyjątkowy charakter. Świętujemy bowiem dziesięciolecie naszego pięknego oddziału. Cieszę się niezmiernie, że właśnie dla mnie przypadł taki zaszczyt gościć dzisiaj Państwa na tym specjalnym wydarzeniu. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za przybycie. Jest to dla nas kolejny dowód na to, że jesteście Państwo naszymi wspaniałymi, oddanymi i wieloletnimi klientami. Dziękuję bardzo. Korzystając z okazji, chciałabym dzisiaj podziękować wszystkim moim pracownikom, bo za sukcesem tego oddziału stoją moi pracownicy. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękuję Wam bardzo za wspaniałą i owocną współpracę, za Waszą codzienną pracę, za Wasze zaangażowanie, za to, że macie taki duży wkład w rozwój tego oddziału. Do moich słów podziękowania chciałabym dołączyć dyplom uznania. Są tutaj z nami dwie osoby, moje pracownice, które pracują od pierwszego dnia otwarcia tego oddziału. Także bardzo serdecznie chciałabym poprosić tutaj do nas panią Dorotę i panią Hanię i właśnie na wasze ręce chciałabym złożyć wam dyplom uznania. I jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie wszystkim moim paniom podziękować za wspaniałą współpracę. Dorotko, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Nie wiem, gdzie jest Hania, ale
Dziękuję.
dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz? <laughs> Małgosia. Dziękujemy.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję również. Dziękuję.
Jeszcze raz wielkie, wielkie oklaski dla pani Małgosi. Naprawdę. Teraz poproszę panią Dorotę Andrakę i pana Waldemara Kłakowskiego.
Jego Ekscelencjo, drogi księże, Szanowna Rada Dyrektorów z Przewodniczącym, Szanowna Pani Menadżer tego oddziału, pracownicy, Szanowni Państwo. Tak jak ksiądz biskup powiedział, że jubileusz to czas podziękowań, ale też czas weryfikacji tego, co było, co będzie. Dlatego też, żeby nie przedłużać, na ręce pani menadżer, pani Małgosi, chciałam w imieniu Centrali Polskiej Szkół Dokształcających, w imieniu wszystkich uczniów, rodziców, nauczycieli podziękować za wspaniałą współpracę, za otwartość, za szacunek do drugiego człowieka. Przede wszystkim pracownikom tego oddziału, jak i innym oddziałom, za to, że Państwo jesteście naszym polskim dzieciom. Państwu tu zgromadzonym, bo na pewno przekazujecie swoje pieniądze naszej organizacji za wsparcie i zapewniam, że te pieniądze wasze ciężko zapracowane trafiają do naszych uczniów i nauczycieli. Także dziękuję, życzę powodzenia i tak jak mówię, sukces nie tworzy się z pracy jednej osoby, z pracy wielu osób. Dlatego też Pani Małgosiu, gratulacje dla tego wspaniałego zespołu, jaki tu Pani ma. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję uprzejmie.
Tak po kolei.
A teraz rzecz najważniejsza przy takiej uroczystości. Tort. Zapraszam panią Małgosię Leniartek i pracownicę oddziału. Będziemy kroić tort, będziemy częstować wszystkich. Dziękuję serdecznie Państwu za przybycie i przypominam o tych karteczkach, żeby je wrzucać, bo za jakiś czas zrobimy losowanie. Dobrze? Zapraszam panią Małgosię i pracownicę.
Tak, z dekoracją, z dekoracją.